Dziś przyszedł czas na omówienie jedenastego i dwunastego odcinka szesnastego sezonu Ninjago. Z wszystkich dotychczasowych epizodów tutaj dzieje się najwięcej, dlatego mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca. Dziękuję wszystkim wspierającym i przypominam o subskrypcji, jeśli odcinek wam się spodoba. Odcinek jedenasty, Piąty złoczyńca. Lloyd, Cole, Jay i Fugitive nadal przemierzają pustynię w poszukiwaniu cywilizacji. W pewnym momencie ptasi towarzysz wspomina o kryształowym królu, który zbiera najgorszych złoczyńców do swojej rady. Lloyd wpada więc na pomysł, że jeśli uda im się przewidzieć, kto następny otrzyma zaproszenie, będą mogli się pod niego podszyć i dowiedzieć się więcej o nowym zagrożeniu. W końcu wszyscy ninja spotykają się na stacji benzynowej z piątego teama i Lloyd przedstawia reszcie swój plan. Stwierdzają razem, że najlepszym wyborem będzie mechanik, jednak w pewnym momencie na stację wbija policja i wypytuje o ninja. Team przez swoje problemy z głową wydaje ich, ale na szczęście Fugitive ratuje wszystkich i daje ninja czas na ucieczkę. Wracają więc oni do Ninjago City, odnajdują mechanika i związują go. Lloyd w tym czasie przebiera się w jego strój i przyjmuje zaproszenie od Kryształowego Króla. Odcinek dwunasty. Rada Kryształowego Króla. Lloyd podąża za kryształowym pająkiem i próbuje wyciągnąć od niego jakieś informacje, ale ten oczywiście nic nie mówi. Po chwili dociera do ukrytego pojazdu i zostaje zabrany daleko w głąb tunelu. Pozostali ninja za to mają problemy z mechanikiem, który uwalnia się i po krótkiej walce ucieka im na dobre. Lloyd po niezbyt przyjemnej podróży dociera w końcu do siedziby Kryształowego Króla. Na samym początku natrafia na całą armię zemstonowych wojowników, którzy jednak nie są jeszcze żywi. Idąc dalej za pająkiem, spotyka się z pozostałymi złoczyńcami, panem E, a raczej teraz już panem F, Pytorem, Vangelisem i Asfirą. Mimo tego, że wszystkim przyświeca ten sam cel, Pytor cały czas przekomarza się z innymi. W każdym razie po chwili do sali konferencyjnej wchodzi prawa ręka Kryształowego Króla, czyli postać w masce. Pierwszą rzeczą, o której mówi, jest to, że prawdziwe plany i zamiary króla zostaną ujawnione już wkrótce, ale najpierw muszą zająć się oszustem, który znajduje się wśród nich. Oczywiście tajemnicza postać w masce już wie, kto nim jest. Lloyd nie daje rady pokonać tak wielu złoczyńców i zostaje uderzony z blastera pana E, co mocno go osłabia. I wtedy do akcji wkracza tajemnicza postać. Zdejmuje maskę. To Harumi. I to wszystko w dzisiejszych odcinkach, to wszystko jak na razie, bo nie wiemy, kiedy kolejne epizody zostaną wypuszczone. Tym bardziej po ostatnim incydencie, a mianowicie po tym, jak LEGO usunęło ze swojego kanału wszystkie dwanaście odcinków. Musimy po prostu poczekać, obawiam się, że aż do czerwca, kiedy to premierę ten sezon będzie miał we Francji, ale cóż, nic na to nie poradzimy. Jeśli chodzi o te dwa odcinki, to w jedenastym nie było nic specjalnego, za to dwunasty swoją końcówką myślę, że mózg rozpaczkany to adekwatny komentarz. Co prawda spodziewałem się tego, że pod maską może kryć się Harumi, ba, mówiliśmy nawet o tym na filmach z teoriami, ale tak czy siak nie spodziewałem się, że to ujawnienie tożsamości będzie tak dobre. Lloyd zdecydowanie nie był na to przygotowany.
Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o odcinkach szesnastego sezonu, które wyszły do tej pory, a jeśli film wam się spodobał, to nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Trzymajcie się, do zobaczenia.